Rada dla wszystkich inwestorów, którzy są w trakcie budowy swoich domów. Jeżeli macie dom typu stodoła, macie dwie ściany szczytowe, to nie róbcie tego błędu, który był wykonany tutaj, za chwilę Wam pokażę. Mianowicie jest gruz, który przestrzeń pomiędzy końcem ściany, bo tu jest koniec ściany, a membraną, był zamurowany, zresztą widać tam. Ja to jeszcze pokażę tu. Tak jest tutaj akurat wykonane wszędzie. Jest zamurowany. Jeżeli chcecie, by izolacja waszego poddasza była wykonana zgodnie, dobrze i nie powstał tutaj mostek na ścianie, to musi być tutaj miejsce na izolację. Tutaj jeszcze jest jeden błąd, że ta krokiew jest dana tutaj bardzo blisko muru. No i tak też się nie robi, bo powinna być tutaj izolacja termiczna w tym miejscu. Styropian, elewacja, wełna, a tu wchodzi izolacja wełna i macie ciągłość izolacji dachu ze ścianą. A teraz ja muszę, czy ja, czy inni wykonawcy, którzy, którzy po prostu szanują swoją robotę i robią swoją robotę zgodnie i dobrze i, i na najwyższym poziomie, to muszą to powykuwać, bo tylko paprochy to zostawią w takim, zostawią to tak, a nie daj Boże, nie daj Boże zrobią takie coś. Nie daj Boże zrobią takie coś, że zostawią to tak jak tu jest, wsadzą coś takiego, że tutaj jest wsadzony styropian tak, trzy centymetry, zapianują, do tego dojadą izolacją i tutaj macie mostek termiczny i wam ucieka całe ciepło z domu. Potem się tu robią grzyby, pleśnie i tak dalej, i tak dalej. Także pamiętajcie, ciągłość izolacji dachu z elewacją musi być zawsze wykonana w taki sposób, żeby była ciągłość. Miłego dnia życzę i przestroga dla wszystkich inwestorów, czy tam ludzi, którzy zaczynają budować swoje domy typu właśnie stodoła, gdzie te ściany szczytowe są z jednej i z drugiej strony. Pamiętajcie o tym, by nie zamurowywać ściany do samego dachu.